Hejka wszystkim, tutaj Shiro. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat rozmiarów smoków w Nairan. A do tego posłużą mi najmniejsi przedstawiciele tego gatunku, czyli drzewce. No to zaczynamy od technikali. Drzewce, tudzież w starej mowie wirit, co znaczy zielony, są smokami zaliczanymi do typu jadowitego. Nie potrafią one ziać ogniem, lecz posiadają niezwykle trujący jad. Nie, nie plują nim. Żeby trucizna została wstrzyknięta, smok musi cię ugryźć. A oto cytat, który w sumie idealnie mówi o sile jadu tego smoka. W końcu jad drzewca powali nawet pomruka. W czasie wojny lepiej mieć je za sojuszników niż wroga. Czyli jak mówi stare polskie przysłowie, jak małe, to wredne i pluje jadem. Smoki te mają zielone łuski, jednak ich zastosowanie przytoczę nieco później. Posiadają małe rogi symetrycznie rozłożone na głowie razem z kilkoma mniejszymi kolcami. Tworzy mi się taki hełm, nie wiem, kojarzyć kameleony albo triceratopsy, to coś w tym stylu. Ich uszy nie są widoczne. Oczy są największe wśród smoczych przedstawicieli, z grubą pionową źrenicą i występują w każdym możliwym kolorze, jaki może mieć smok oko. Mają małe nozdrza, gdyż bardziej polegają na wzroku. Posiadają też długi, lepki język, którym polują na niewielkie robaki czy mniejsze zwierzęta. Tutaj też pragnę dodać taką małą adnotację. Drzewce dobrze widzą w nocy, gdyż za czasów, można powiedzieć, plemiennych dzikich żerowały właśnie w godzinach wieczornych. Na głowie i przednich łapach posiadają kolorowe pióra, które mogą występować w każdej istniejącej barwie. U samców są one dłuższe i ładniej ubarwione niż u samic. Mają długie hakowate szpony, pomagające im w wspinaniu się na drzewa czy skały. Skrzydła są krótkie i bardziej przystosowane do szybowania niż do latania i także jak pióra mogą występować w każdej możliwej barwie. Posiadają również długi, chwytny ogon, niczym u kameleona, pomagający im w poruszaniu się pomiędzy drzewami. Wzdłuż grzbietu biegnie im rząd tępych kolcy. Podsumowując, są to smoki najbardziej przypominające jaszczurki w Nairan. Mówiłam już, że są najmniejszymi smokami? I nie, to nie jest ściema. Przeciętny drzewiec ma około 160 cm w kłębie. Są to naprawdę małe smoki. Za to srebrny strumień, będący powiernikiem ziemi, ma około 135 cm w kłębie. I tutaj pragnę pokazać Wam małą grafikę przedstawiającą przeciętnego drzewca, takiego właśnie 1,60 m, z pomrukiem ognistym. Więc jeśli ktoś chce, może przeliczyć wzrost smoków i ustalić, jak wielkie mogą rosnąć. Może omówię teraz żywienie tych smoków. Ich dieta składa się z 40% robactwa, czyli w sumie białka, czyli takiej ogólnie zwierzyny, mięsa, 40% owoców i 20% światła. Tak. Ich łuski zawierają chlorofil, dzięki czemu są w stanie żywić się słońcem. Są w stanie przeżyć dłuższy czas niż przeciętny smok bez jedzenia czy wody. Również taki mały fakcik. Nasycenie i intensywność zieleni na łuskach zależy od ilości dostarczonego światła. Im smok bardziej szary, taki właśnie niefajny, trochę taki zgniły ten zielony na jego łuskach, znaczy, że smok ma niedobór światła. A jak ma właśnie takie śliczniutkie, zieloniutkie, jak majowa trawka, a nawet i bardziej, to wtedy smok daje sobie wystarczającą ilość światła i jest piękny, błyszczący, zieloniutki, taki idealny, wręcz zielony smok. Środowisko smoczych badaczy jest podzielone, jeśli chodzi o przynależność drzewców do smoczej rodziny. W tym świecie, by można było jaszczurkę nazwać smokiem, musi ona spełniać kilka kryterii. Po pierwsze, smok musi posiadać smoczą koronę, czyli parę rogów na głowie. Po drugie, smok musi posiadać skrzydła, zdolne do uniesienia go w powietrze. Po trzecie, smok musi posiadać zdolność ziania. Najczęściej jest to zianie ogniem, jednak liczy się też lód i kwas. Problem jest taki, że może i drzewce posiadają skrzydła, jednak ich rogi są tematem dyskusji, gdyż nie przypominają one typowej smoczej korony. Również nie posiadają typowej zdolności oddechowej, lecz właśnie jad, który wstrzykują poprzez ugryzienie. Ostatecznie o przyjęciu ich w szeregi smoków zadecydował fakt, że smoki te w bardzo krótkim czasie stworzyły cywilizację. Po pierwszym kontakcie z tak zwanymi starszymi rasami. W przeciwieństwie do wiwern czy drakonów, które nie zostały zaliczone do szeregu smoczego gatunku. Również tutaj też dochodzi fakt oddziaływania czerwonej pełni, gdyż nie na wszystkie jaszczurowate działa ona w taki sam sposób jak właśnie na rodzinę smoków. Jeśli chodzi o występowanie drzewców, oficjalnie zajmują one teren Złotej Puszczy, gdzie znajduje się ich stolica zwana Złotą Knieją. Jednak też zajmują inne części lasów, a także z mniej oficjalnego źródła wielu ludzkich podróżników i bardów przynosi wieści o zielonych smokach mieszkających w najstarszych gajach zachodniego Nairan.
Jednak to są jedynie plotki. Smoki te ukochały sobie wszelakie kwietne motywy i kolorowe szkła. Dlatego mają najlepsze relacje handlowe z bazyliszkami, będącymi mistrzami szklarstwa w całej historii Nairan. Tak jak onyksy specjalizują się w obróbce kamienia, tak drzewce słyną ze swoich misternych wyrobów jubilerskich. Prowadzą też pokojowy tryb życia. Uwaga, smoki te są świadome swojej potęgi, ale stwierdziły, że w większości wypadków można znaleźć kompromis. Mówiłam już o tym, gdzie jest stolica, jednak nie wspomniałam, jak ona wygląda. Złota Knieja jest miastem wybudowanym w koronach drzew. I tak najczęściej budują swoje domy drzewce. Choć są oczywiście ewenementy, które wolą mieszkać na ziemi. Drzewce też jako jedyne budują wioski poza obrębem swojego terytorium. W większości smoków to nie przeszkadza, gdyż malutkie smoki zajmują tereny zalesione, a te większe i tak wolą otwarte przestrzenie. Drzewce mają specyficzny jak na smoki ustrój władzy. W przeciwieństwie do większości smoczych ras, gdzie panuje monarchia, u drzewców panuje demokracja. Przywódca plemienia jest wybierany w demokratyczny sposób spośród osobnych liderów pomniejszych i większych nadrzewnych wiosek. Kadencja trwa około 12 lat, a w razie śmierci lidera zastępuje go głowa rady. Drzewce, nie mając na początku pojęcia, jak prowadzić demokratyczne państwo, inspirowały się poczynaniami onyksów. Dlatego ich rada wygląda praktycznie tak samo jak u onyksowych smoków. Przywódca jest nazywany po prostu przywódcą bądź liderem. Nie ma specjalnej nazwy. Obecnie drzewcom przewodzi młoda, ambitna i nieco roztrzepana smoczyca Liliowy Kwiat. Co do drzewców, to raczej nie mają one odpowiednika w naszym świecie. Są taką moją prywatną plątaniną wielu różnych kultur i stylów architektonicznych. Jednak u nich należy zwrócić uwagę na imiona. Zawsze, ale to zawsze jest ono dwuczłonowe, z czego pierwszy człon otrzymuje smocze przy wykluciu przez rodziców bądź opiekunów. A po ukończeniu trzeciego roku życia poddawane są one próbie starego dębu, najstarszego i największego drzewa znajdującego się w Złotej Puszczy. Próba polega na tym, by bez pomocy skrzydeł wspiąć się na drzewo, zerwać liść i jak najszybciej zanieść je do kapłanki słońca, będącej zawsze, ale to zawsze złotym drzewcem. To ona nadaje smoczętom drugi człon imienia, wyczytując go z dymiącego się liścia. Również powiernicy są poddawani tej próbie. Fakcik od autora? Proszę bardzo. Srebrny Strumień był najmniejszym z uczestników i nikt nie obstawiał, że w ogóle ukończy ten wyścig. Jednak ukończył go jako pierwszy i otrzymał dzięki temu drugie imię Strumień. Dobra, to chyba tyle z takiego ogólnego opisu. To może teraz pora na segment mistyczny.
Drzewce posiadają trzy takie typy. Pierwszym właśnie jest złoty. Są to drzewce, które wykluły się zamiast zielone właśnie złote. Niestety przez to nie posiadają chlorofilu i nie mogą żywić się światłem. Jednak nadal, gdy nie dostarczą ciału wystarczającej ilości słońca, ich łuski stają się paskudne, szare, takie brzydkie i fe. A gdy dostarczą go nawet więcej niż wystarczająco, świecą się niczym złoto czy samo słońce. Często ten typ przez swój wygląd zostaje powołany do kapłaństwa, stając się kapłanami ojca, czyli pierwszego boga tego świata słońca. Drugim typem są drzewce miedziane. W przeciwieństwie do złotych czy normalnych drzewców nie potrzebują one słońca, a ich łuski nie ciemnieją ani nie jaśnieją. Zawsze błyszczą się rdzawą miedzią. Jednak ich jad uznawany jest za najgroźniejszy wśród nich. Za czasów plemiennych to właśnie one zostawały przywódcami i pragnę nadmienić, że jad drzewca działa na inne drzewce, więc smoki te mogą się zagryźć na śmierć. Właśnie z wyjątkiem miedzianego drzewca. Na niego nie działa jad pozostałych współplemieńców. Teraz drzewce tego typu pełnią funkcję wysoko postawionych wojskowych bądź medyków. Ostatnim typem jest czerwony. Jest to najrzadszy z powyżej wymienionych. Same drzewce nie do końca są pewne, czym charakteryzuje się dokładnie ten typ, gdyż czerwony drzewiec w całej spisanej historii wykluł się zaledwie 3 razy. A w innych źródłach, które podają smoki starsze, mówią o maksymalnie 5 takich przypadkach. Jednak legendy, a także i najstarsze drzewce w swoich opowieściach mówią, że ten typ mistyczny jest w stanie porozumiewać się z otaczającą go florą. Są w stanie zmusić roślinę do wzrostu, jak i do autodestrukcji. Roślinność zawsze je chroni. Inne drzewce opowiadają pisklętom, że czerwony typ jest reinkarnacją Reganterina, wszechkróla żywiołu ziemi, czyli jednego z niższych bogów świata Nairan. Jednak jak mówiłam, ten typ jest naprawdę rzadki i nikt do końca nie wie, czym on się charakteryzuje. Dobra, a teraz zapraszam do moich ukochanych smoków z tej rasy. Pierwszym jest powiernik ziemi Srebrny Strumień. I w sumie z powierników jest chyba moim ulubionym powiernikiem, zważając na jego charakter. Choć żałuję, że go rzadko rysuję. Naprawdę, kiedy ostatnio szukałam jakichś artów, bo były mi potrzebne ze Srebrnym Strumieniem, to w ogóle nie mogłam go znaleźć. Muszę chyba zacząć go rysować częściej. Drugim jest właśnie liliowy kwiat. Też ją lubię za jej właśnie roztrzepaność. No i sasanka.
To by było na tyle. Zapraszam na moje socjale, wszelkie linki w opisie. Pamiętajcie, że świat jest otwarty i każdy z Was może się w nim bawić. A, i chciałabym powiedzieć, że jeżeli chcecie, w przyszłych odcinkach mogę oprócz wymienionych moich ulubionych smoków z danej rasy wymienić wasze smoki, które chcecie, by żyły w świecie Nairan. Oczywiście bazujące na opisanych wcześniej rasach. Możecie je nadsyłać na mojego maila, który będzie w opisie. Za wszystkie postacie serdecznie dziękuję. I chyba też pierwszy raz i ostatni raz zapowiem, jaki smok będzie w kolejnym odcinku. Będą to śnieżniki, jedna z ras, która jest tematem głównego konfliktu w pierwszej części mojej książki. I ostrzegam, to będzie naprawdę długi odcinek i nie wiem, kiedy on się pojawi, bo pewnie pisanie scenariusza zajmie mi z 2 godziny, a czytanie jeszcze więcej. Nie mówiąc już o montażu i innych rzeczach. Dobra, nie przedłużam. Z tej strony była Shiro, do zobaczenia w kolejnym odcinku, który będzie... No właśnie, chyba wszyscy wiemy kiedy. Do zobaczenia, cześć, czołem i pa!